Cześć, z tej strony Anna Broda i dzisiaj w Luźnej Krytyce poopowiadam Wam trochę o filmie Wicked. Po pierwsze jest to musical fantasy, który opiera się na powieści Wicked – Życie i czasy złej czarownicy z zachodu Gregory'ego Maguire. Cała ta historia jest nawiązaniem do innej powieści, czyli do Czarnoksiężnika z Krainy Oz. Tylko że w tym przypadku nie są to przygody Dorotki, ale dwóch wiedźm. Elphaba i Glinda to dwie główne bohaterki. Poznajemy je na samym początku filmu, który rozpoczyna się dosyć intrygująco, ponieważ sceną, gdzie wszyscy cieszą się ze śmierci Elphaby, czyli złej czarownicy. Tą wieść przekazuje Glinda, która w pewnym momencie zostaje zapytana, czy kiedyś przyjaźniła się właśnie ze złą czarownicą. Ona w odpowiedzi zaczyna opowiadać historię przyjaźni z Elphabą. Film jest podzielony na dwie części i ta pierwsza właśnie skupia się na relacji tych dwóch głównych bohaterek. Grają je Cynthia Erivo oraz Ariana Grande, które naprawdę mają niesamowite i potężne głosy. Jedna z nich ma 3-oktawową skalę głosu, a druga 4. Twórcy wykorzystali w pełni ich potencjał, ponieważ w wielu fragmentach nawet został wykorzystany taki śpiew operowy. Jeśli chodzi o utwory, to bardzo wpadają w ucho. Jak wyszłam z kina, to dosłownie do dzisiaj nie mogę niektórych z nich przestać śpiewać albo nucić. Teledyski do nich są zrobione wręcz cudownie. Obawiałam się, że może być to taki musical typu jest piosenka i fabuła się zatrzymuje, jednakże nie, te piosenki naprawdę pchają tą fabułę do przodu. A sama fabuła jest wartościowa, opowiada o różnych problemach, które dotykają ludzi w naszym rzeczywistym świecie. Czyli między innymi nękanie słabszych spowodowane tym, że ktoś się wyróżnia wyglądem albo talentem. Takim przykładem jest właśnie Elphaba, która posiada zielony kolor skóry oraz niesamowity talent, ponieważ potrafi unosić przedmioty w powietrze. Może coś jeszcze więcej potrafi, ale na razie tylko to <laughs> widziałam. A, w sumie jest jedna taka rzecz, ale nie chcę tutaj spoilerować, dlatego przejdźmy dalej. Zajmijmy się teraz wątkami pobocznymi.
Jeżeli ktoś nie jest świadom, że jest to dopiero pierwsza część tego filmu, to po seansie może wyjść z kina rozczarowany. Dlaczego? Ponieważ ten film ma wątki poboczne, które w sumie nie mają zbytnio zakończenia. One powoli, powoli się rozkręcają i mam wrażenie, jakby to tło wydarzeń w pierwszej części było przygotowywane na taką główną fabułę tej drugiej części. Jednakże zobaczymy, jak wyjdzie kontynuacja, ale na ten moment wątki poboczne naprawdę są dobrze poprowadzone i człowiek jest wciągnięty w tą główną fabułę oraz w to tło wydarzeń. Opowiada ono o problemie zwierząt z krainy Oz, które powoli tracą swoją zdolność mowy i zostają wyrzucane z uniwersytetów, na których wykładają i były profesorami. Elphaba jest dotknięta tą sytuacją i zastanawia się, jak im pomóc. Ta główna fabuła i tło wydarzeń cudownie się ze sobą przeplatają i dosłownie odnoszę wrażenie, jakby każdy najmniejszy szczegół w tym filmie miał jakieś znaczenie. Jak byłam drugi raz na tym w kinie, dopatrzyłam się tam wielu takich smaczków, które wcześniej nie dostrzegłam. I no, można by było zrobić dosyć długą analizę tego filmu, ale tutaj nie chcę spoilerować i zbytnio przedłużać. Dlatego wspomnę jeszcze o tym, jak twórcy profesjonalnie podeszli do realizacji tego filmu. Chociażby zachwycający jest ten pociąg, który zabiera swoich pasażerów do szmaragdowego miasta i okazuje się, że on nie został wykonany graficznie w komputerze, ale faktycznie istnieje. Tak samo jest w przypadku pól tulipanów, które specjalnie zasiano pod plan filmowy. Z tego powodu naprawdę bardzo trudno rozróżnić, co faktycznie zostało wykonane w rzeczywistym świecie, a co graficznie za pomocą efektów. Kiedy byłam po pierwszym seansie tego filmu, szczerze powiedziawszy, nie wiedziałam, do czego mam się doczepić, chociaż był taki jeden moment, kiedy obawiałam się, że chcą zrobić mi z tego Wednesday. Bo jest tam taki fragment, gdzie Elphaba tańczy swój taki dziwny taniec. Na szczęście bardzo dobrze to rozwiązali i sprawili, że ta scena bardzo mnie dotknęła I jest wzruszająca. Dlatego moje wcześniejsze obawy zostały rozchwiane, a ten film dosłownie dostał 10 na 10 w mojej ocenie. Kostiumografia, fabuła, scenografia, grafika, wszystko jest dopracowane. Gra aktorska cudowna, tylko polecać, żebyście po prostu obejrzeli i mam nadzieję, że Wam się spodoba. A jeżeli nie, to możecie napisać w komentarzu, jakie macie Wy spostrzeżenie odnośnie tego filmu. Była z Wami Anna Broda i życzę Wam miłego oglądania.